I bywam tu w okresie wakacyjnym. Jesienią wyjeżdżam gdzieś do ciepłych krajów, czy wiosną, natomiast w wakacje no jest przecież u nas ładnie i chętnie jeżdżę sobie tu do Lasu Czarnawskiego na rowerze dużo. Także no, lubię, lubię tu przebywać i rzeczywiście powstają tu ciągle jakieś nowe wiersze.
Czyli możemy powiedzieć, że jest pan obywatelem świata, ale zawsze wraca pan do Borzęcina, do gminy.
No to no, my wszyscy jesteśmy po trosze obywatelami świata teraz. Mieszkamy w globalnej wiosce, jaką jest świat, poprzez, y, dzięki pośrednictwu mediów. Y, ale oczywiście y, jednak nogami stoję na tej ziemi i to jest mój konkret, z którego buduję poezję, ale nie tylko oczywiście, nie tylko, no bo przecież w Krakowie mieszkam już ponad, ho, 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 już nie wiem ile, trzydzieści, czterdzieści lat, y, y, więc długo jestem właściwie krakowianinem. Y, a tutaj mam adres wakacyjny oraz adres dzieciństwa, najważniejszy może.
Właśnie pan profesor wspomniał dzisiaj, że e, ta podstawa, która tkwi w każdym człowieku, wywodzi się właśnie z tego miejsca, w którym się urodziło. Zgadza się pan z tym?
No na pewno z, te, z, tych, z tego, y, czym skorupka za młodu nasiąknie, y, no bardzo ważne jest, są te pierwsze, pierwsze krajobrazy, pierwsze spojrzenia na, na świat dookolny, no pierwsze te przykazania jakby, które się otrzymało z domu rodzinnego. No na pewno jest to, na pewno jest to, y, y, nawet psychologowie mówią, że y, najważniejszy okres, kiedy się jest w łonie matki, prawda, no różnie, no, ale wydaje mi się, że człowiek się jednak też dalej ciągle rozwija. Dzieciństwo, pierwsze lata dzieciństwa, pierwsze traumy, pierwsze marzenia.
Pierwsze wiersze?
Wiersze pierwsze właśnie później, później. Jak chodziłem do szkoły górniczej już gdzieś tam na Dolnym Śląsku, powstawały, ale tak naprawdę dopiero jak na studiach polonistycznych w Krakowie.
Podkreślał pan, że w swoich wierszach bardzo często w ich treści e, odnosi się właśnie pan do tych lat e, dziecinnych.
No tak, no szczególnie pierwsze moje zbiory z lat siedemdziesiątych. Teraz, no teraz także powstały wiersze z podróży, no powstała książka z właśnie Migawki z sześciu kontynentów, dość obszerna książka reportaży, dzienników, także i wierszy. No więc no nie, nie powiedziałbym, że zatrzymałem się tylko na tym, ale od tego się zaczęło, od tej dróżki.
Panie Józefie, przeczytał pan już całą książkę?
Prawie całą, tak, tak, bo ja dostałem dużo wcześniej, yy, no i wydała mi się interesująca i dowiedziałem się dużo ciekawych rzeczy. Jest na przykład yy, opowieść o, o moim kuzynie, Władysławie Bachu, który był z, z, znanym już matematykiem na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Podobno jako uczeń rozwiązywał dwadzieścia zadań w, w głowie, w głowie, nie, nie na papierze, kiedy inni jedno czy dwa. Więc był wybitnie utalentowany i tak się zdziwiłem, że pochodził z mojej rodziny, a ja, a ja nie miałem, ja byłem antytalentem matematycznym, a więc zupełnie inna jakby profesja, inne powołanie, inne, inne talenty.
Dwie skrajności, można powiedzieć.
Dwie skrajności, tak. No więc, no, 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 więc wydaje mi się, że autorzy, którzy przecież nie są y, bożencakami, bo tak to się powinno mówić, a nie bożencaninami, y, bo tak się mówi, tak się powinno mówić, jak się mówi w danej okolicy, że oni no jakoś wyszli z obronną ręką z tego i napisali, napisali fajną książkę. Do czytania bym powiedział, no, no przede wszystkim dla tych ludzi, którzy tu mieszkają, dla tych, którzy stąd się wywodzą, ale może i dla kogoś innego.
Dziękuję bardzo, panie Józefie, za rozmowę i czekamy na nowy tomik wierszy.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.